Siemaneczko, jestem Józek, dzisiaj wam pokażę sklep Fortnite z dnia ósmego stycznia, piątek, ale jeszcze przed tym zostaw subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego sklepu, żebym mógł się dalej rozwijać, nagrywać dla was sklepy i strzel też łapkę w górę, jak ci się sklep spodoba i przechodzimy do dzisiejszego sklepu. A mamy dzisiaj powrót narciarzy. Tutaj są narciarze, a tutaj narciarki, ale sztos. Ale sztos, nie wiedziałem, że dzisiaj przy-, y, powrócą. Przy... Najpierw sobie oglądniemy narciarki. Pierwsza to mistrzyni Muld. Mistrzyni, mistrzyni Muld U S A. Mistrzyni Muld Kanada. Francja. Chiny. Wielka Brytania. Niemcy i Korea Południowa. Do nar-, do narciarzy sobie zaraz przejdziemy, ale jeszcze wam pokażę kilowny but narciarski. I tutaj mamy skiny narciarzy. Pierwszy to jest alpejski as. Alpej, alpejski as U S A. Al-, alpejski, alpejski as Kanada. Francja. Chiny. Wielka Brytania. Niemcy i Korea Południowa. Dalej mamy skina Metalik. Małpkę mamy też. Lotnia śmigłowiec półosiowy. Emotkę kołysanko. Emotkę wyjedz. I emotkę przysiadę w stylu Shaolin, jakoś tak to się czyta, nie wiem.
Tutaj mamy zestaw na krawędzi, Hedron, siatka, Kratosa, zestaw Mrocznej Legendy, pakiet Marvela, pakiet Jokera i dzisiejszego sklepu polecam tutaj te skiny R G B, na krawędzi zestaw albo Hedrona, siatkę. Te skiny R G B polecam. I oczywiście polecam narciarki tutaj, co widzicie, narciarzy, sztos skiny to są te wszystkie narciarki, narciarzy, bardzo polecam dzisiaj serdecznie. No i tak, ja będę się z wami żegnał, zostawcie subika, dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego sklepu. Strzel łapeczkę w górę, gdzie się sklep spodobał i widzimy się na kolejnym sklepiku. Na razie, trzymajcie się, cześć!